Gmina Lutomiersk położona jest w centralnej części województwa łódzkiego i wchodzi w skład powiatu pabianickiego. Centralną miejscowością gminy i siedzibą władz jest Lutomiersk, który z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uzyskał status miasta. Powierzchnia gminy wynosi sto trzydzieści trzy przecinek dziewięć kilometrów kwadratowych, a zamieszkuje ją prawie dziewięć tysięcy mieszkańców. Atutem gminy Lutomiersk jest jej położenie blisko Łodzi, które czyni gminę przyjazną do życia dla ludzi pracujących w mieście, ceniących spokój i ciszę, czyste powietrze oraz bogactwo przyrody. Gmina Lutomiersk dysponuje bogatą bazą sportową i rekreacyjną. Ogólnodostępne boiska wielofunkcyjne, hala sportowa, sale gimnastyczne, siłownie plenerowe, stadion lekkoatletyczny, korty tenisowe, place zabaw, ogródki rekreacyjne, kompleks boisk sportowych Orlik gwarantują utrzymanie świetnej kondycji i doskonałej sprawności fizycznej. Miłośników piłki nożnej zapraszamy do aktywności w trzech klubach sportowych. Trenują w nich dorośli, jak również dzieci i młodzież. W gminie funkcjonują dwie szkoły podstawowe i zespół szkolno-przedszkolny, w których edukacja i nowoczesne metody nauczania oparte są na narzędziach interaktywnych. Wszystkie placówki posiadają bardzo dobrą bazę sportowo-rekreacyjną, co jest rezultatem stałych, znacznych nakładów finansowych czynionych od wielu lat na rozbudowę i poprawę stanu technicznego budynków, wyposażenia w sprzęt szkolny i pomoce dydaktyczne. W ofercie turystycznej gminy ważną propozycję zajmuje rekreacja konna z nauką jazdy, która możliwa jest w trzech ośrodkach jazdy konnej. Przez teren gminy przebiega łódzki szlak konny z pięknymi widokami i bogactwem fauny i flory. Na amatorów dwóch kółek czekają cztery szlaki rowerowe. Zachęcamy również do wędrówek pieszych po szlaku wokół Łodzi. Rezerwaty przyrody. Rezerwat leśny, Jodły Oleśnickie oraz rezerwat torfiskowy Mianów, a także pomniki przyrody, Puczniewsko-Grotnicki obszar chronionego krajobrazu to doskonałe miejsca na lekcje przyrody oraz spędzanie czasu wolnego na łonie przyrody.
Na turystów odwiedzających gminę czekają nie tylko piękne tereny, ale również cykliczne imprezy. To jest Dni Lutomierska, dożynki gminne, a także liczne koncerty, festyny, pikniki, imprezy kulturalne, jarmarki, warsztaty, wakacyjne kino na leżakach. Muzyka i taniec towarzyszą corocznie odbywającemu się festiwalowi folklorystycznemu Polka, na który przyjeżdżają artyści z całego świata. Na terenie gminy znajdują się cenne zabytki architektury sakralnej, zespół klasztorny i kościół Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Lutomiersku, kościół parafialny pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny oraz świętych Piotra i Pawła w Mikołajewicach, kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Kazimierzu, kościół pod wezwaniem Matki Bożej Szkaplerznej w Lutomiersku. W gminie Lutomiersk funkcjonuje dziewiętnaście jednostek ochotniczych straży pożarnych, które są jednostkami ochrony przeciwpożarowej. Samorząd dba o odpowiednie wyposażenie jednostek O S P w sprzęt niezbędny do niesienia pomocy w wypadkach drogowych, pożarach czy innych zdarzeniach oraz środki ochrony indywidualnej strażaków. Gmina Lutomierska wspiera również jednostki ochotniczych straży pożarnych, dofinansowując zakup samochodów ratowniczo-gaśniczych, budowę i remonty budynków jednostek, zakup sprzętu czy też doposażenie i utrzymanie strażnic. Głównym organizatorem życia kulturalnego jest Gminny Ośrodek Kultury w Lutomiersku. W jego strukturach działa Biblioteka Publiczna, zespół folklorystyczny Szycha oraz Młodzieżowa Orkiestra Dęta. W instytucji tej organizowane są zajęcia z zakresu tańca ludowego, gry na instrumentach dętych, pianinie i keyboardzie, warsztaty rękodzieła artystycznego, gimnastyka dla seniora, zajęcia fitness, zumby i breakdance. Liczne inwestycje przyczyniają się do coraz lepszych warunków życia mieszkańców gminy. Wśród nich należy wymienić obecnie budowaną stację uzdatniania wody w Lutomiersku, świeżo wybudowany posterunek policji we Wrzącej. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku rozpoczęła się realizacja największej inwestycji w historii samorządu gminy Lutomiersk, jaką jest budowa nowoczesnego przedszkola z oddziałem żłobkowym w miejscowości Wrząca. Placówka przewidziana jest do obsługi dwustu dzieci z podziałem na dwa oddziały żłobkowe, pięćdziesięcioro dzieci oraz sześciu oddziałów przedszkolnych, stu pięćdziesięcioro dzieci. Systematycznie rozbudowywana jest sieć drogowa, wodociągowa i inne elementy infrastruktury.
W ramach zadań inwestycyjnych dotyczących gminnego układu drogowego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku gmina Lutomiersk przebudowała ponad dwadzieścia dwa kilometry dróg. Wykonano również liczne budowy chodników i miejsc parkingowych. Gmina Lutomiersk to idealne miejsce do zamieszkania. Zapraszamy do jej odwiedzenia.